Szanowni Państwo, mówi się, że wybory to takie święto demokracji. I rzeczywiście raz na cztery lata wybory do parlamentu są takim wielkim świętem. Ale tak kojarzy mi się to z innym powiedzeniem, które czasami też przy świętach naszych używamy. Święta, święta i po świętach. I to niedobrze by było, gdyby rzeczywiście w taki sposób rozumieć wybory i rozumieć akt wyborczy i rozumieć demokrację. Bo mniej spektakularny, ale rzeczywisty rozwój kraju odbywa się poprzez to, co dzieje się pomiędzy wybor- pomiędzy poszczególnymi wyborami. Dzieje się w czasie rzeczywistych rządów i zależy od tego, czy rząd potrafi wykonywać to, do czego się zobowiązał w trakcie wyborów właśnie i wcześniej, i w trakcie wyborów, i tuż po nich, czyli krótko mówiąc, czy jest wiarygodny, czy wywiązuje się ze swoich zobowiązań, czy rzetelnie je realizuje. I dzisiaj mamy akurat niemal równo rok od innej piątki. Tu przepięknie nasi obywatele i ministrowie przedstawili stan realizacji tej piątki, o której jeszcze krótko powiem i ją podsumuję. Ale rok temu wspominaliśmy o innej piątce. To była piątka Jarosława Kaczyńskiego. I ta piątka została w pełni zrealizowana. Wielki program, wielka zmiana, którą wprowadziliśmy kilka lat temu, czyli Rodzina pięćset plus na drugie i trzecie dziecko, został praktycznie podwojony. Bo niezależnie od tego, że nie było takich obietnic, to wcześniej, to zdecydowaliśmy się również przyznać pięćset plus na pierwsze dziecko, a więc można powiedzieć, że prawie o sto procent zwiększyliśmy pięćset plus wcześniej przyznane. To program, który zasadniczo zmienił życie polskich rodzin we wszystkich zakątkach naszej ojczyzny. Drugi z tych programów wtedy obiecanych to program odbudowy połączeń, przede wszystkim odbudowy połączeń autobusowych. Ja zerknąłem do takiego reportażu książkowego o tytule Nie zdążę. I tam jest taki zapis, szanowni państwo, w dużym stopniu można powiedzieć, to jest zapis podejścia wielu rządów trzeciej Rzeczpospolitej do komunikacji zbiorowej, do transportu publicznego, do dróg, do kolei. Tam mniej więcej Z pamięci taki cytat mogę przywołać, że zaciągnęliśmy w trzeciej Rzeczpospolitej ręczny hamulec, hamulec awaryjny. I potem zaczęliśmy zwija-, zwijać tory, potem te autosany odstawiliśmy na zakrzaczone parkingi z tyłu za przystankami, za dworcami P K S-ów. I czternaście milionów Polaków było wykluczonych komunikacyjnie. I autor mówi dalej, pięknie wykorzystując smutną wypowiedź królowej francuskiej z końca osiemnastego wieku, Marii Antoniny, i ją parafrazując, że pewnie gdyby Maria Antonina dzisiaj żyła, to by powiedziała: nie macie środków transportu publicznego, to kupcie sobie samochody. Ale to oczywiście, ale to oczywiście niewłaściwe podejście. Właściwym podejściem jest rozbudowa infrastruktury, to co tak pięknie pan redaktor z panem ministrem przedstawili. Bardzo dziękuję. Dobrym podejściem jest odbudowa połączeń kolejowych. To, co tak pięknie pan minister Adamczyk teraz cały czas przeprowadza. Ale również odbudowa połączeń P K S-owych, udostępnienie funduszu dla samorządów i to, co uczyniliśmy, zgodnie z naszą obietnicą sprzed roku, wykonaliśmy. Trzeci program to właśnie trzynastka, już wtedy wypłacona. Czwarty to program, który jest bardzo ważny dla wszystkich młodych Polaków. Zdecydowaliśmy się wyzerować podatki. To jest program, o którym pytali mnie w Stanach Zjednoczonych, w całej Unii Europejskiej. W wielu miejscach zastanawiają się nad jego skopiowaniem. Zerowy P I T dla młodych do dwudziestego szóstego roku życia, żeby tu zostali, tu pracowali, nie musieli wyjeżdżać. Zrealizowane od pierwszego sierpnia zeszłego roku. Wreszcie ostatni z tamtych pięciu wielkich punktów, program, który w swojej, w swoim zakresie budżetowym był bardzo kosztowny. Program obniżki podatków dla wszystkich pracujących Polaków i dla wszystkich emerytów. Program obniżki podatku P I T z osiemnastu na siedemnaście procent o jeden punkt procentowy, a więc około sześć procent. I podniesienie kosztów uzyskania przychodów. Pierwszy raz od kilkunastu lat. O dwa, dwuipółkrotne podniesienie kosztów uzyskania przychodów do trzech tysięcy złotych, co też jest mechanizmem obniżki podatków. A więc taka obniżka podatków, jakiej nie było od poprzednich rządów Prawa i Sprawiedliwości.
To jest dotychczasowe nasze wykonanie, realizacja już rzetelnie wykonane zobowiązania. Ale należy zadać sobie pytanie, jak to było możliwe? Skąd się to wzięło? I tutaj trzeba powiedzieć z całą mocą, że było to możliwe ze względu na jedną zasadniczą, podstawową zmianę. Naprawę finansów publicznych. Nie byłyby możliwe te zmiany, te trzynaste emerytury, czternasta emerytura, pani Jolanto, wszyscy drodzy emeryci, wszyscy wspaniali nasi seniorzy, gdyby nie naprawa finansów publicznych. Bo to właśnie fakt niefrasobliwości, braku profesjonalnego podejścia do budżetu państwa spowodował, że przez budżet państwa przeciekały pieniądze, a różne grupy przestępcze kradły te pieniądze na prawo i lewo. Taka była rzeczywistość w czasach naszych poprzedników. I, i my tę rzeczywistość zasadniczo zmieniliśmy. Wdrożyliśmy, wykorzystując instrumenty z życia wielkich korporacji, tak mogę to powiedzieć, z życia e, dużych firm, instrumenty informatyczne, bardzo dobrze przygotowane do śledzenia, gdzie, którędy idą te pieniądze, którędy one wyciek- wyciekają. Jak zapobiegać temu wyciekowi, tym wielkim przestępstwom, które miały miejsce, temu rabunkowi V A T u, ale też rabunkowi podatków dochodowych. Najlepszy dowód, szanowni państwo, w ciągu pięciu lat wzrost dochodów podatkowych o sto trzydzieści miliardów, z około dwieście sześćdziesiąt miliardów na trzysta dziewięćdziesiąt. To o pięćdziesiąt procent w ciągu pięciu lat. O pięćdziesiąt procent, a wcześniejszych dorabialiśmy się przez dwadzieścia pięć lat trzeciej Rzeczpospolitej. To jest skala naszych osiągnięć. Łączne dochody budżetowe, wzrost w ciągu pięciu lat o sto czterdzieści sześć miliardów złotych między dwa tysiące piętnastym a dwa tysiące dwudziestym roku. To jest miara profesjonalnego, sprawnego zarządzania budżetem państwa, sprawnego zarządzania finansami publicznymi. I młodzież mówi dzisiaj, a jest tu trochę młodzieży wśród nas, game changer. Tak, to był taki game changer. Ja pamiętam taką komedię, która, polską komedię, która zapadła mi bardzo głęboko w serce również. Pieniądze to nie wszystko. Ona była śmieszna w pewnych momentach, nawet bardzo śmieszna, pękałem ze śmiechu, ale w sumie była też gorzka. Była taka bardzo refleksyjna, bo ona opowiadała o pewnych, o pewnym miejscu, zapomnianym miejscu gdzieś w Polsce, których, tak, których to miejsc takich w Polsce było bardzo wiele. Miejscu, które było trapione bezrobociem, licznymi patologiami.
Gdzieś w jakimś miejscu w tej miejscowości ludzie ciągle się potykali. Nie wiedzieli, co się dzieje, jakie przekleństwo ciąży nad tą miejscowością. I okazało się, że gdzieś tam w miejscu był zakopany kabel, z którego lokalny oligarcha czerpał za darmo prąd, czyli kradł po prostu prąd. Okradał tych mieszkańców, okradał podatników, okradał państwo polskie. I to jest metafora tego, co było wcześniej, szanowni państwo. Tak wyglądały finanse publiczne, bez namierzenia tych patologii, tych, którzy na marginesie naszego świata żyli, ale wykorzystywali to, że państwo było z tektury, państwo było słabe, a raczej było silne dla słabych i słabe dla silnych. Myśmy to zmienili. I teraz, drodzy Państwo, rozumiejąc, jak była możliwa realizacja tych wielkich zadań, mogę jednocześnie przytoczyć kolejny przykład, bo to akurat z dzisiejszego poranka. Otóż w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku mamy nadwyżkę w budżecie. Mamy nadwyżkę ponad trzy miliardy złotych, trzy i cztery dziesiąte miliarda, pomimo tej obniżki podatku, którą, o której mówiłem, pomimo tych wielkich programów, które zrealizowaliśmy i pomimo, że rzeczywiście na świecie wokół nas jest pewne spowolnienie gospodarcze, ale nasza gospodarka trzyma się mocno, eksport rośnie, mamy nadwyżkę handlową, nadwyżkę na rachunku bieżącym. Sukcesy polskich przedsiębiorców i polskich pracowników są doceniane na całym świecie. To, to wszystko powoduje, że nasze zobowiązania z okresu wyborczego i te, które dzisiaj tak pięknie przedstawili nasi obywatele, pan doktor, pani emerytka, pan redaktor, pan rolnik i nasi ministrowie i pan przedsiębiorca, który z panią minister, która tutaj chyba zapomniała swojego telefonu. Proszę pani minister. Przedstawili nam, ja tylko oddaję jej, jej własność, także to nie trzeba bić brawa, to normalna rzecz. I tak w jasny sposób pokazali, jak w rzetelny sposób pokazaliśmy, pokazaliśmy, przeprowadziliśmy realizację tej piątki. Krótko tylko podsumuję. Trzynasta emerytura, pan prezydent ją podpisał, w Senacie robiono zasadnicze problemy. Program stu obwodnic, znakomicie przedstawiony przez pana ministra Adamczyka, będzie dodatkowo obudowywany programem budowy obwodnic w ciągu dróg wojewódzkich. A więc będzie więcej niż sto obwodnic.
I już za dwa, trzy, cztery lata zobaczymy kilkadziesiąt z tych stu, stu kilkudziesięciu obwodnic, jak jeżdżą tam buldożery, a mam nadzieję, że po niektórych, panie redaktorze, będą już jeździć samochody. Będziemy dzięki temu jeździli bezpieczniej, bo tak, bezpieczeństwo w ruchu drogowym, zdrowie naszych obywateli, komfort życia, bezpieczeństwo i życie naszych obywateli jest dla nas najdroższe. To jest wartość bezcenna. Będziemy inwestować w drogi gminne, powiatowe, wojewódzkie, krajowe, ekspresowe i w autostrady po to, żeby Polacy jeździli bezpieczniej. Trzecia z tych pięciu naszych obietnic to mały ZUS, ta rozbiegówka dla wszystkich mikro i małych przedsiębiorstw. Zresztą taka, która jest obudowana innymi, o których już wcześniej mówiliśmy i dzisiaj już ich nie nie powtarzali, nie powtarzała pani minister, ale warto o nich wspomnieć. To jest działalność bezrejestrowa, konstytucja dla biznesu. To wszystkie udogodnienia, których koszt dla budżetu to kilka miliardów złotych, cztery do pięciu miliardów. To, to, to są pieniądze, które zostają w kieszeniach naszych przedsiębiorców. Chcemy, żeby oni inwestowali. Inwestowali w innowacje, coraz więcej inwestowali w eksport i robią to. Robią to, bo widzę, na jakich mocnych filarach staje polska gospodarka. Radzi sobie coraz lepiej na świecie. Pięknie to pan przedsiębiorca, pan Adam przedstawił, jak ciężko pozyskać każdego nowego klienta, a zwłaszcza na świecie, gdzieś za granicą. Tutaj państwo musi pracować ręka w rękę z przedsiębiorcami i to robimy. Wreszcie program trzynasta emerytura i pro-, program badań profilaktycznych, tak jasno, klarownie przedstawiony przez pana doktora i przez pana doktora Szumowskiego, naszego ministra zdrowia. To kluczowe programy. Nasze rzetelne, ich rzetelne wykonanie będzie świadczyło o realizacji, o wiarygodności. Do tego się zobowiązaliśmy. Część, którą można było już wykonać ustawowo, wykonaliśmy. Część, która tak jak sto obwodnic wy-, wymaga pracy w ciągu kilku lat, jest wykonywana sukcesywnie. Ale to, do czego się zobowiązaliśmy, to wykonujemy. To jest znak firmowy rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Tymczasem u naszych konkurentów politycznych na pewno i dzisiaj będzie bardzo wiele obietnic. Wiele osób rozwija ten skrót P O, Platforma Obywatelska, jako puste obietnice. No dobre rozwinięcie. Dobre rozwinięcie, bo po jednej stronie, po naszej stronie była mrówcza benedyktyńska praca, uszczelnienia finansów publicznych, usprawnienia budżetu państwa, a po drugiej stronie rzeczywiście niefrasobliwość i brak realizacji założeń budżetowych rok po roku, czego najlepszym dowodem jest porównanie choćby tego stycznia. dwa tysiące jedenasty rok, ponad dwa miliardy złotych deficytu. dwa tysiące dwunasty rok, ponad pięć miliardów na minusie. dwa tysiące trzynasty, ponad osiem miliardów na minusie. czternasty, piętnasty, myślicie, że było inaczej? Nie, na minusie. W naszych czasach już w styczniu realizujemy nadwyżkę w budżecie państwa. Ale wie, wiecie państwo, dzisiaj też myślę, że powinniśmy się do siebie więcej uśmiechać, więc ja mam tak pół żartem, ale w sumie całkiem na serio, o ile to nie jest oksymoron. Mamy panią nauczycielkę matematyki, pani polonistka jakaś mogłaby mnie tutaj ewentualnie sprostować, ale tak trochę z przymrużeniem oka, ale zarazem całkiem na serio chcę przytoczyć kilka przykładów obietnic Platformy Obywatelskiej, które zostały zrealizowane. Ale zostały zrealizowane, wiecie państwo przez kogo? Przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. A więc nasz rząd realizuje obietnicę opozycji. No bo przecież to właśnie rząd Platformy Obywatelskiej obiecywał obniżkę podatków. I co zrobili? Podnieśli V A T z dwudziestu dwóch na dwadzieścia trzy procent. Tymczasem nasz rząd obniżył podatek C I T dla małych i średnich przedsiębiorców. dziewięćdziesiąt trzy procent przedsiębiorców z tego może korzystać. Z dziewiętnastu na dziewięć procent. Obniżyliśmy ZUS, o tym była już tutaj mowa dzisiaj. Obniżyliśmy V A T w matrycy i obniżyliśmy akcyzę na energię kosztem kilku miliardów złotych. A jednocześnie nasza największa inwestycja w obniżkę podatków, czyli obniżka podatku P I T dla szesnastu milionów pracujących Polaków i ośmiu milionów emerytów. To wydatek dla budżetu rzędu kilkunastu miliardów złotych. Ale pokazujemy, że realizujemy obietnice, nawet obietnice opozycji.
Albo mówili o bonie edukacyjnym, pamiętacie Państwo? No ale jakoś zapomnieli go zrealizować. My natomiast wdrożyliśmy dobry start, wyprawkę dla dzieci. To zresztą część innej piątki, piątki Morawieckiego sprzed dwóch lat, też wdrożone. Albo mówili coś o elektronizacji służby zdrowia. Tymczasem to wielka zasługa pana ministra Szumowskiego, pana ministra Cieszyńskiego. E-recepta wdrożona, e-zwolnienia, elektroniczne zwolnienia wdrożone i wiele innych działań, które, dzięki którym służba zdrowia lepiej może alokować środki, bo tak, tam jest bardzo wiele jeszcze do zrobienia. I to jest dla nas wielki priorytet, bo jesteśmy daleko jeszcze od takiego standardu, na który Polacy zasługują, który bym sobie życzył, ale będziemy ciężko pracować i to mogę obiecać w najbliższych czterech latach, żeby usprawniać służbę zdrowia na każdym jej odcinku. Do tego potrzebne są środki. Dlatego podnieśliśmy wydatki na służbę zdrowia o blisko pięćdziesiąt procent. Z siedemdziesięciu kilku miliardów na ponad sto miliardów, nawet być może sto dziesięć miliardów w tym roku. To realne pieniądze. Ale, szanowni państwo, były też obietnice, które nie padły z ust naszej opozycji drogiej, szanownej, ale które zostały zrealizowane. To podniesienie wieku emerytalnego, to obowiązek szkolny dla sześciolatków wbrew woli rodziców, czy skonsumowanie O F E, otwartych funduszy emerytalnych do budżetu. Tu zasadnicza różnica, no bo w naszym przypadku przekazujemy drugą część O F E obywatelom, na ich, na wasze, na państwa indywidualne konta emerytalne. W przypadku Platformy Obywatelskiej sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu miliardów było wziętych do budżetu. A więc, szanowni państwo, można właśnie z tym lekkim tylko przymrużeniem oka, ale też całkiem na poważnie powiedzieć, że ja się nie dziwię, że nasza droga opozycja za bardzo programu nie ma. Po co jej program, jak to, czego nie obiecywali, to zrealizowali, obciążając obywateli. To, co obiecywali, tego nie zrealizowali, ale my zrealizowaliśmy, więc nie mają programu, bo mają rząd Prawa i Sprawiedliwości.
A więc, szanowni państwo, przed nami kolejne wielkie wyzwania. Chcemy skoncentrować się na dalszej poprawie funkcjonowania instytucji publicznych. Funkcjonowania instytucji publicznych w tak kluczowych dziedzinach, jak właśnie służba zdrowia. Tak, tutaj jest jeszcze bardzo wiele do zrobienia. To stąd przyjęcie ustawy o ciągłym, corocznym przyroście wydatków na służbę zdrowia do poziomu sześć procent P K B. To rok do roku miliardy złotych więcej na świadczenia dla szpitali, na wynagrodzenia dla personelu medycznego, na podnoszenie standardów medycz-, medycznych, na profilaktykę, o której dzisiaj tyle było mowy i która jest tak ważna dla nas, dla wszystkich Polaków, żeby zapobiegać raczej niż leczyć. Wreszcie to miliardy złotych również na sprzęt medyczny. A pokazaliśmy w ostatnich dwóch, trzech latach, że potrafimy inwestować w sprzęt medyczny. Dzisiaj, panie ministrze, jeśli dobrze przeczytałem wszystkie dane statystyczne, nie ma problemu praktycznie ze zleceniem badań na rezonansach czy na tomografach. Można to bardzo szybko wykonać, bo są tomografy, są rezonanse. Kupiliśmy ich bardzo wiele, w bardzo wielu szpitalach, w bardzo wielu ośrodkach medycznych. I tę poprawę sprzętową będziemy realizować poprzez nasz fundusz medyczny, o którym mówiłem, który jest tworzony, będzie stworzony po to, żeby poprawiać standardy w służbie zdrowia. Ale także wielkie dzieło poprawy naszego systemu edukacji. W pierwszej kadencji, zwłaszcza w ostatnich dwóch latach, bardzo dużo środków zainwestowaliśmy w podwyżki dla nauczycieli. Drodzy Państwo, wystarczy popatrzeć na jedną zakładkę na stronie internetowej Ministerstwa Finansów. Przyrost o dziesięć miliardów złotych w czasie, w czasie jednej kadencji. W ciągu pięciu lat będzie to o więcej niż dziesięć miliardów złotych subwencji oświatowej. To są w ogromnej większości środki, które zostały przeznaczone na podwyżki dla nauczycieli. Tak, chcemy, żeby nauczyciele jak najwięcej zarabiali, ale teraz w tej kadencji poświęcimy bardzo dużo uwagi na poprawę programów kształcenia, na, na to, żeby programy były dostosowane jak najlepiej do trzeciej dekady dwudziestego pierwszego wieku. Nowoczesne przy-, programy, programy, które tworzą dobrą przestrzeń do nauki, ale jednocześnie sprawiają, że w umysłach naszych młodych ludzi, naszych dzieci, naszej młodzieży jest wszystko jak najlepiej poukładane. Czyli programy Takie, które z jednej strony mają i dużo przedmiotów ścisłych, ale także przedmiotów humanistycznych i przedmiotów, które po prostu pokazują, na czym polega skomplikowany świat dwudziestego pierwszego wieku. To zmiany programowe, które zamierzamy realizować. Trzeci wielki obszar to oczywiście klimat, polityka klimatyczna, czyste powietrze i tutaj znowu można po-, przy-, przywołać tylko wyrok Trybunału Sprawiedliwości z Unii Europejskiej z lutego dwa tysiące osiemnastego roku, który bardzo krytycznie podchodzi do naszych poprzedników. Spuśćmy zasłonę milczenia, a w przypadku naszych działań tylko sama energia solarna, energia pozyskiwana z-, ze słońca została w instalacjach powiększona kilkudziesięciokrotnie. W samym tylko ostatnim roku trzykrotne zwiększenie mocy w fotowoltaice. I w tym kierunku będziemy szli. Czysta energia, tani prąd, czyste powietrze. Tak, szanowni państwo, to są te nasze piątki. To jest nasz program. Oczywiście zarysowany tutaj w konkretach, przedstawiony przeze mnie w pewnym zarysie, ale też przecież nie pierwszy raz, bo nawet kiedy Robert Lewandowski strzelał te swoje pięć goli w dziewięć minut, trener łapał się za głowę, nikt nie wierzył, że to jest możliwe. Tak samo i wobec nas mówiono, że to się nie uda. To jest niemożliwe. Tyle razy to słyszałem. Ale ja jestem przekonany, że tak jak wiarygodność jest fundamentem zdrowej polityki, demokratycznego państwa, tak rzetelna realizacja zobowiązań jest fundamentem demokracji, jest fundamentem zaufania społecznego i fundamentem nadziei. My tę nadzieję chcemy dalej wzmacniać. Będziemy ją dalej wzmacniać, bo jestem przekonany, że te nasze dotychczasowe wyniki świadczą o tym, że nawet jak się potykamy, to wszyscy widzą, czy prawie wszyscy widzą, że staramy się działać jak najlepiej dla dobra Polski, jak najlepiej dla całej naszej ojczyzny, dla wszystkich Polaków. Jak to się mówi językiem sportowym, jego wyniki zamknęły usta krytykom. Mniej więcej jakoś tak. Więc myślę, że nasze wyniki Nasze wyniki gospodarcze w finansach publicznych, rozwoju infrastruktury, a przede wszystkim w polityce społecznej. Ta fundamentalna zmiana w polityce społecznej i wewnątrz sterowność w polityce międzynarodowej. To, że w Europie jesteśmy poważnym partnerem, że liczą się z nami coraz bardziej, że realizujemy tam skutecznie nasze interesy. To jest kierunek, z którego nie zejdziemy. To jest azymut, który sobie wyznaczyliśmy i będziemy go realizować. Szanowni Państwo, nasza Polska, Polska na kolejne lata, kolejną dekadę, to Polska ambitna. Mówi się tak, że wiara góry przenosi. My nie chcemy naszych pięknych gór nigdzie przenosić, ale chcemy podnosić wzrost gospodarczy, rozwój Polski na coraz wyższe szczeble drabiny rozwoju. Konkurencyjność naszych przedsiębiorców, wynagrodzenia naszych pracowników chcemy podnosić coraz bardziej. Chcemy, żeby poprzez to Polska stawała się coraz lepszym miejscem do życia dla wszystkich Polaków. I tak jak w pierwszej kadencji pokazaliśmy, że potrafimy stworzyć Polskę, która jest krajem względnie równym dla wszystkich, która likwiduje nierówności tam, gdzie tylko można. Tak w tej drugiej kadencji chcemy się skoncentrować na budowie silnej, odważnej, ambitnej Polski. I drodzy Państwo, udowodniliśmy, że to, co dla wielu było niemożliwe, było nieprawdopodobne do realizacji, stało się faktem. I dlatego teraz stawiamy przed sobą również ambitne zadania i je wykonamy, bo niesie nas Polska. Dziękuję bardzo.